Nazywam się Robert Sekuła i od ponad siedemnastu lat wraz z zespołem przygotowuję wnioski o dotacje dla rolników i firm z obszarów wiejskich. W dzisiejszym króciutkim wideo chciałem Ci opowiedzieć o tym, co jest według mnie najważniejsze, jeżeli chodzi o pozyskanie dotacji z programu Premia na rozpoczęcie działalności pozarolniczej. Opowiem Ci o tym, co będzie kluczowe w tym naborze wniosków, który trwa do dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zanim do tego przejdę, opowiem Ci kilka słów na temat programu. Program skierowany jest do osób, które chcą uruchomić firmę lub rozwinąć firmę prowadzoną na tak zwanym podwójnym krusie. Pomoc wypłacana jest w formie premii i ma charakter bezzwrotny. Jest ona wypłacana w trzech opcjach. Pierwsza opcja to jest sto pięćdziesiąt tysięcy i to jest w sytuacji, jeżeli składasz wniosek na tak zwane samozatrudnienie, czyli nikogo nie zatrudniasz, tworzysz po prostu miejsce pracy sam dla siebie. Druga opcja to sytuacja, w której, y, zobowiążesz się do tego, że po, poza tym, że stworzysz miejsce pracy dla siebie, to również, e, zatrudnisz przynajmniej jedną osobę na jeden etat, przynajmniej na te dwadzieścia siedem miesięcy. No i trzecia opcja to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy, czyli ćwierć miliona złotych. I tutaj zobowiązanie to jest stworzenie miejsca pracy dla siebie plus stworzenie dwóch dodatkowych etatów na dwadzieścia, na okres dwudziestu siedmiu miesięcy. Co jest istotne, e, i fajne jednocześnie w tym programie, to to, że osiemdziesiąt procent tej pomocy wypłacane jest przed realizacją inwestycji, a pozostałe dwadzieścia procent po zrealizowaniu przedsięwzięcia. Pewnie zastanawiasz się, jakie firmy możesz uruchomić z tego programu. Możliwości masz bardzo dużo. Tutaj łatwiej byłoby tak naprawdę powiedzieć, czego, jakiej firmy nie możesz uruchomić. Ale podam Ci kilka przykładów. Może to być na przykład firma remontowo-budowlana, może to być firma zajmująca się mechaniką pojazdów, czy jakiś po prostu zakład wulkanizacyjny. Może to być, mm, restauracja, czy też restauracja na kółkach w postaci food trucku. Mogą to być roboty ziemne, może to być hydraulika, może to być elektryka, może to być, y, wszystko, co jest związane z branżą e-commerce, czyli na przykład sklep internetowy. Może to być firma zajmująca się zagospodarowaniem terenów zielonych, może to być też zakwaterowanie. Myślę, że to jest bardzo ciekawa opcja, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy do naszego kraju przybywa bardzo dużo uchodźców z Ukrainy. Okej, jakie są warunki? Trzy podstawowe warunki. Po pierwsze, musisz być ubezpieczony w KRUS dwanaście miesięcy wstecz, czyli od dwunastu miesięcy musisz podlegać temu ubezpieczeniu. Po drugie, Kod P K D, na jaki składasz wniosek, to w perspektywie ostatnich dwóch lat nie mogłeś prowadzić tej działalności. Czyli jeżeli w ogóle nie prowadziłeś działalności przez ostatnie dwa lata, jest ok. Jeżeli natomiast prowadziłeś działalność lub prowadzisz w tym momencie działalność na tak zwanym podwójnym krusie, to musi być jakiś inny kod P K D. No i trzeci taki ważny warunek to to, że Twoje gospodarstwo, przy którym jesteś ubezpieczony, musi znajdować się w miejscowości do pięciu tysięcy mieszkańców. No i też w tej miejscowości musi być zlokalizowana Twoja przyszła firma. Przejdźmy może teraz do zobowiązań. Mam tutaj dla Ciebie cztery takie podstawowe zobowiązania. Po pierwsze, firmę trzeba utrzymać przez okres pięciu lat od dnia wypłaty pierwszej raty. Pomoc wypłacona jest w dwóch ratach. Pierwsza rata osiemdziesiąt procent, druga rata dwadzieścia procent. W momencie, kiedy złożysz wniosek o wypłatę drugiej raty, to ciąży na Tobie kolejne zobowiązanie i dotyczy ono tego, że musisz już wtedy być ubezpieczony tylko i wyłącznie w ZUS. W tym momencie, kiedy złożysz też wniosek o wypłatę drugiej raty, musisz zatrudnić pracowników, jeżeli zobowią- jeżeli do tego się zobowiązałeś. Bo przypomnę, że w przypadku dwustu tysięcy musisz stworzyć jedno miejsce pracy, w przypadku dwustu pięćdziesięciu tysięcy muszą to być dwa miejsca pracy, dwa etaty. No i ostatnie zobowiązanie dotyczy tego, że musisz w kolejnych latach uzyskać przychody nie mniejsze niż koszty zusu i koszty wynagrodzeń pracowników. Tutaj na slajdzie możesz zobaczyć, jak to wygląda w liczbach. Tutaj są przedstawione opcje takie, że najpierw jesteś ubezpieczony przez dwa lata w KRUS, następnie jesteś ubezpieczony przez trzy lata w ZUS. I zobacz sobie na slajdzie, jak to wygląda w zależności, czy starasz się o sto pięćdziesiąt, dwieście czy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Jest to jakaś bariera, ale tak naprawdę jeżeli wystarczy dopisać jakiś kod P K D w ramach biznesplanu związany z handlem i wówczas ta przeszkoda znika, bo wystarczy, że coś kupisz, coś sprzedasz i tak naprawdę z tego wymogu się wywiązujesz. Ok, przejdźmy dalej. Przejdźmy do tego, o czym być może sobie myślisz, czy dla mnie wystarczy środków, czy, czy w ogóle wszystkie wnioski się załapią. Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, pokażę Ci, jak wyglądają na dzień dzisiejszy statystyki. Ja zaczerpnąłem je ze strony Ministerstwa Rolnictwa. I tak, jeżeli spojrzymy na to, ile jest złożonych wniosków, to sama ilość kwoty wynikające z tych wniosków to odpowiadają stu trzynastu Dostępnego limitu. Natomiast wiadomo, że nie wszystkie wnioski, które były do tej pory składane, uzyskały dofinansowanie i statystyki są takie, że w tym momencie mniej więcej siedemdziesiąt procent limitu jest zagospodarowane w postaci pozytywnych decyzji o przyznaniu pomocy. Natomiast kiedy zagłębimy się dalej, to okaże się, że wypłaconych pieniędzy to jest tylko trzydzieści cztery, blisko trzydzieści pięć procent dostępnego limitu środków. I z tych statystyk możemy wyciągnąć pewne wnioski. Po pierwsze, to co przed chwilą powiedziałem, że nie każdy wniosek, który jest złożony do agencji, kończy się pozytywną decyzją. Około czterdzieści procent wniosków kończy się odmową przyznania pomocy. Albo to są jakieś błędy, albo biznes jest nieuzasadniony, czasami wnioskodawcy też sami rezygnują. Kolejna rzecz, ponad trzydzieści procent, między trzydzieści a czterdzieści procent tak naprawdę decyzji o przyznaniu pomocy, że tak powiem, nie jest odpalana, czyli pomoc została przyznana, ale mimo to, że osoby mają pozytywną decyzję o przyznaniu pomocy, to mimo to nie uruchamiają tej firmy, nie składają wniosku o wypłatę pierwszej raty. No i to powoduje, że te pieniądze wracają znowu do budżetu. Jak widzisz, tak naprawdę em, według mnie tutaj nie będzie problemu z dostępnością środków. Wszystkie osoby, które złożą realne, sensowne biznesplany, powinny otrzymać dofinansowanie. Nie powinno być tutaj problemu, że, że zabraknie środków. Natomiast jeżeli nawet by tak było, to Agencja Restrukturyzacji ma możliwości, jeżeli chodzi o przesunięcie środków z innych programów, więc o to to bym był zupełnie spokojny. Ok, ale przejdźmy do tego, o czym tak naprawdę chciałem Ci podczas tego wideo tutaj powiedzieć. Do tej pory zostały przeprowadzone cztery nabory wniosków. Łącznie wpłynęło ponad dwadzieścia jeden tysięcy wniosków i okazało się, że bardzo duża część tych wniosków to są wnioski, które dotyczą budowy firm tak naprawdę pod zakup jakiejś określonej rzeczy. Tutaj jakby wnioskodawcom nie, nie przyświecał taki cel, żeby zbudować firmę, która będzie przynosiła, wiesz, regularne, pewne, przewidywalne zyski, która się będzie rozwijała, będzie zatrudniała ludzi. Tutaj raczej było w kierunku myślenie takim, że a jest okazja, żeby e, chapnąć sto pięćdziesiąt, dwieście czy dwieście pięćdziesiąt tysięcy, to ja może sobie coś kupię i jakąś tą firmę przez ten czas utrzymam. No i się okazało, że jednej osobie się udało, ta osoba się pochwaliła innej, no i Te, te informacje się rozchodzą, no i takich wniosków okazało się, że jest bardzo dużo. Na tyle dużo, że Agencja Restrukturyzacji i Ministerstwo Rolnictwa po prostu musiały coś z tym zrobić i zostało wprowadzona zmiana rozporządzenia, która ma jakby ograniczyć składanie wniosków przez tego typu osoby, które nie mają na celu jakby zbudowanie firmy, tylko po prostu chcą sobie coś kupić. I tutaj wprowadzono pewne ograniczenia poprzez zmianę do rozporządzenia. Jakie to ograniczenia? Przede wszystkim tak, jeżeli chodzi o samochody osobowe, to nie można na nie przeznaczyć więcej niż pięćdziesiąt procent premii. Czyli jeżeli wnioskujesz o sto pięćdziesiąt tysięcy, to nie więcej niż siedemdziesiąt pięć tysięcy. Jak wnioskujesz o dwieście tysięcy, to nie więcej niż sto tysięcy. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wprowadzono ten wymóg dotyczący przychodu, czyli Twoja firma musi osiągnąć przychód minimum w wysokości takiej, jakie Twoje wydatki na wynagrodzenia pracowników i na Twój ZUS. No i trzecia rzecz, o której się tak naprawdę najmniej mówi, a jest najbardziej istotna według mnie, to wprowadzono bardzo rozbudowany biznesplan, którym trzeba uzasadnić i inwestycje, i swój pomysł na biznes. I według mnie w tegorocznym naborze wniosków najważniejszą rzeczą będzie dobrze zrobiony biznesplan. Właśnie dlatego przygotowałem bezpłatne szkolenie online, jak samodzielnie wypełnić wniosek i biznesplan na działalność pozarolniczą. Szkolenie odbędzie się dwudziestego ósmego marca o godzinie dziewiętnastej. W ramach szkolenia dowiesz się przede wszystkim kilku cennych podpowiedzi, niezwykle istotnych. Przede wszystkim, jak opisać swój pomysł na biznes, żeby na sto procent mieć pewność, że przekonasz do tego pomysłu urzędnika, który będzie sprawdzał Twój wniosek. Dowiesz się, jak uzasadnić inwestycję, jak ją dobrze zaplanować. Dowiesz się, jak przygotować prognozy finansowe w ramach biznesplanu. No a na sam koniec opowiem Ci o programie Premia dwa tysiące dwadzieścia dwa. Mam nadzieję, że zapowiada się ciekawie i atrakcyjnie. Zapraszam dwudziestego ósmego marca, godzina dziewiętnasta. Zapisy na stronie biznes za miastem kropka p l łamane biznesplan. Serdecznie zapraszam. Cześć.